Dzień dobry, witam Państwa w naszym cyklu rozmów z ekspertami. Moim gościem jest doktor Wojciech Czernaś, psychiatra, który konsultuje w naszym ośrodku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to właśnie, no to jak w takim razie odróżnić e, takie obniżenie nastroju u seniora m, związane z wiekiem, a właśnie depresję?
Błędne jest przekonanie, że osoby starsze muszą być smutne, bo tak nie powinno być, tak?
Mhm.
One powinny odczuwać smutek tylko jeżeli mamy sytuację adekwatną, ale tak też jest i u osób młodszych. Więc jeżeli widzimy, że jednak taka osoba jest, ma obniżony nastrój, on długo trwa i zmienia się jego linia życiowa, czyli tak jak codziennie funkcjonuje, wtedy powinno nas to zacząć niepokoić i wtedy rzeczywiście powinniśmy zacząć myśleć o depresji.
Mhm.
Depresja u osób starszych, owszem, może być wyrażona smutkiem i obniżonym nastrojem, ale może być też wyrażona brakiem energii i odczuwaniem przyjemności.
Mhm.
Też mylnie rozumiana, że osoba starsza nie odczuwa przyjemności, jak najbardziej powinna ją odczuwać. Więc jeżeli mamy w tych trzech głównych osiach, czyli obniżonego nastroju, braku energii i odczuwania przyjemności, długotrwałe zaburzenia, zawsze powinniśmy myśleć o zaburzeniach depresyjnych. Bo musimy pamiętać, że stan psychiczny ze stanem fizycznym jest nierozerwalnie związany. Rzadko jest tak, żeby chorowało tylko i wyłącznie ciało, a stan psychiczny na tym nie szwankował i odwrotnie. Kawka sobie muszę popić.
Pewnie. To może zanim się przypomni, ja tak też się zastanawiam, czy depresja i...
O, mhm.
Mhm, proszę.
No, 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 no.
Czy depresja i te e, objawy, te różne na skali, tak jak Pan powiedział, e, mogą też być skutkiem przyjmowanych leków.
<laughs> Mhm. Dosyć duża zachorowalność na depresję w takich ośrodkach często wbrew pozorom nie jest związana tylko i wyłącznie z tym, że ci pacjenci nie mają opieki osób najbliższych, tylko głównie jest to spowodowane innymi chorobami somatycznymi. Wielochorobowość, też wielolekowość, ponieważ no też w związku z tym trzeba przyjmować wiele leków czy wiele różnych interwencji medycznych, jest często przyczyną stanów depresyjnych. I dlatego też w takich ośrodkach to rozpowszechnienie jest zdecydowanie większe.
Mhm. Czyli mogłabym to tak nazwać bardzo prostym językiem. Im bardziej człowiek chory, tym bardziej narażony na depresję właśnie w takich ośrodkach.
Dokładnie. No w zasadzie wszędzie, tylko lecimy dalej.
No to niech Pan... <laughs> Okej.
Pamiętajmy, że depresja u osób starszych też przejawia się takimi maskami, pewnymi stanami, które mogą nas mylić.
Mhm.
Często to są maski bólowe, maski somatyczne, czyli przebiegające przede wszystkim pod manifestacją objawów chorobowych.
Mhm.
Jest to o tyle trudne, że rzeczywiście te objawy mogą występować w przebiegu różnych innych chorób, które najczęściej chorują, ale przez stan psychiczny są wyolbrzymiane i potęgowane wręcz i manifestowane jako znacznie bardziej odczuwane niż w rzeczywistości.
Mhm.
Najczęściej, tak jak powiedziałem, są to maski bólowe, ale też to są maski na przykład dotyczące przewodu pokarmowego, typu zaparć i bardzo dużej koncentracji na, na tym. To są też maski pod postacią przewlekłej bezsenności czy stanów lękowych.
Mhm. Na jakie pierwsze sygnały powinniśmy zwracać uwagę u takiej starszej osoby? Powiedział Pan już troszeczkę właśnie o tej somatyzacji.
Mhm. Tak, znaczy najważniejsza jest zawsze zmiana linii życiowej. Jeżeli następuje załamanie jakiejś linii życiowej, mimo tego, że nie manifestuje się tutaj specjalnie tymi typowymi objawami depresyjnymi, zawsze powinno nas to zastanawiać i być może skłaniać do pogłębienia diagnostyki. Pamiętajmy, że mózg jest organem jak serce i wątroba i zawsze może chorować, bo dlaczego nie, tym bardziej, że jest to najbardziej skomplikowany organ. Choroby, czy depresja, czy jakiekolwiek inne stany nie muszą być związane tylko i wyłącznie z czynnikami zewnętrznymi, one często są wewnętrzne, szczególnie u osób starszych, gdzie proces związany z degeneracją mózgu postępuje.
Mhm. Gdyby Pan mógł zostawić naszych odbiorców z jedną myślą, która pomoże im lepiej zrozumieć seniorów, co to by to było?
Unikajmy mylnego przekonania, że smutek jest elementem nieodłącznym starości, bo myślę, że najczęściej popełniamy ten błąd, że osoba, która zaczyna w cudzysłowie gasnąć, przestaje odczuwać przyjemność z rzeczy, które lubił, w jakiś sposób się zaniedbuje siebie czy swoje otoczenie, jest mylone z naturalnym procesem starzenia. Jeżeli takie rzeczy występują, powinny nas niepokoić i powinniśmy szukać pomocy u specjalisty.
Myślę, że ważne jest to, żebyśmy nie bali się po prostu sięgnąć o pomoc.
Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.